Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie widzimy się w Megamanie, ale dzisiaj trochę inaczej, ponieważ jesteśmy w zamku Willy'ego i mam nadzieję, że no, przejdziemy ten poziom dość, dość sprawnie i bez żadnych, żadnych problemów, chociaż no, nie ukrywajmy, że problemy na pewno jakieś, jakieś tutaj się znajdą. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Na razie dostajemy jajka, jajka na głowę. Fajnie, fajnie, ja tak lubię czasami właśnie. Dobra. Tutaj potrzebujemy najprawdopodobniej ziomeczka numer... A zobaczmy, co w ogóle ta jedynka robi. Aha, okej, okay, no to ma to sens. Ej, fajne. Zmieńmy sobie na zwykłego playera. Hmm, czyli tego się... Dostaliśmy H P, więc spoko, ale... Jak to strzela? Mhm. Uuu. No tak, jak tak, tak nam będzie dawało H P, no to wydaje mi się, że damy jakoś radę, ale w innym przypadku może być naprawdę ciężko, jak my tutaj na, na pierwszym etapie gdzieś tam dostajemy bardzo mocno. Okej, dobra, to była jedynka. Ja tego zabić nie mogę. Dobra, okej. Tego chyba też zabić nie będziemy mogli. W ogóle dziwne jest to, że strasznie dużo tych właśnie... Że gra tak na nas wymusza bardzo, żebyśmy... Żebyśmy korzystali... No i dobra, lipę zrobiłem. Dobra, wskoczmy po prostu tutaj, żeby się tutaj nie, nie pałętać, może tak to nazwijmy, i żeby tutaj nie przedłużać. Weźmy sobie zwykłego playera i jedziemy. Cyk, cyk, cyk. A, no dobra. A, jeszcze jakby się obracał w dobrą stronę, kolega. A tu bruścika mamy, nie? Zapomniałem, zapominam o tym. Ja w ogóle niepotrzebnie go w ogóle klepałem najprawdopodobniej, no ale jak już podjęliśmy rękawice, to... O, no i to ma sens. Cyk bruścikiem. Szkoda, że mamy O H P. Kurczę, i znowu to samo. Ale skorzystałem w takim razie z dwójki teraz.
Aha, to nie mogę z dwójki skorzystać, okej, to ciekawe. Czyli tutaj tylko i wyłącznie z jedynki, no dobra. O nie, nie lubię cię. Mam bardzo mało H P, ogólnie naprawdę bardzo, bardzo mało H P. Aha, ty kurwa.
Three hours later.
Aha, już nie możemy sobie postrzelać, zajebiście. O, ty, ej, ale to, o kurwa, ty jak to można nafarmić tego? No H P jakbyś mi jakieś dał jeszcze, nie? Aha, i trójka jest cała wyczerpana, jak my zbieraliśmy i tak to? Nie wiem, nie rozumiem, chuj. No jakbym sobie teraz zmienił na trójkę. Okej. Nie za bardzo. Aha, jeszcze tak mi wypierdol całe, ca, całą energię, no tak. Się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą, czy ja mogę, załóżmy, rzucić sobie tą windę i wchodząc na tą windę strzelić strzał. No wiadomo, o co chodzi, czekajcie. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Jak ja bym mógł zrobić tak. Aha, ja nie mogę się teraz zmienić. To chyba musimy tymi jedynkami.
<laughs> Nie mogę, przykurwiłem dynką, nie mogę. Czy mogę poczekać w sumie aż... Nie, to i tak by leciało chyba do góry. Coś w miarę... Nie, <laughs> kurwa. Ja nie wiem, dlaczego on się obraca. No bo kurwi mnie coś zaraz w chuj, nie? <laughs> Nie skoczył, kurwa! Sklikam. Ta, dwie postaw po, le- po prawej stronie. Chuju ty kurwa. I powiem wam tak, jedna prosta zmiana chwytu. No nie ukrywam, że spojrzałem troszkę. Jak to przejść, czy ja to dobrze w ogóle robię i tak dalej, i tak dalej. No robiłem to może nie tyle co źle, no źle to robiłem, no powiedzmy sobie szczerze. Ja pierdolę, nie skoczył jeszcze, nie mogę. A no tak, bo z drabinki przecież nie możemy skakać, logiczne. <laughs> Tak, chuja to daje, kurwa, tam nawet, nawet taktyką jakąś. Z internetu. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia, kurwa, co się dzieje. To jest takie gówno. O, o, jest! Ja pierdolę! Ależ to jest złe jak... Dobra, nic mnie już teraz nie zatrzyma. Teraz już jesteśmy po prostu najprawdopodobniej. Weźmy sobie, zróbmy save'a. Może to będzie głupie, ale... Zróbmy save'a. Nie to, nie to, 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 to. Dobra. No i to jest chyba arena smoczka, nie? Jak dobrze. Oj, tak ryzykownie, no ale... O. <laughs> Aż przypadkiem kliknąłem rewind od razu. Nie, nie, no wczytujemy to w pizdu. Dobra, on i tak nie ma H P.
Okej, czyli tylko możemy go walić po pysku. I to już? Nie, to jest jeszcze jakaś druga faza na pewno. Już? Mhm. No dobra, no powiem szczerze, no smoczek naprawdę łatwa, łatwa przeprawa. Dobra, weźmiemy sobie save'a. Jezu, ale powiem wam szczerze, te dwie strony tych Megamanów to jest najgłupszy chyba pomysł, jaki tylko może być. No, oni się tutaj produkują, dobra, git. Tak, musimy też przede wszystkim pamiętać o tym, bo ja faktycznie o tym nie tylko może zapomniałem, co yy, to, no, że po prostu możemy tutaj farmić i wydaje mi się, że właśnie stare gry na tym też w większości polegały, że jeżeli, dobra, my ich nie zabijemy, tak o. <laughs> A, oni są odporni na cold. Także właśnie przede wszystkim my w tym momencie możemy, możemy dużo rzeczy właśnie wyfarmić po prostu. Czyli nie, brakuje nam H P, po prostu wracamy, zabijamy sobie przeciwników, no i mamy H P, tak? I czekamy na ten dropik, na, na szczęście. Tutaj nie wiem, co w sumie mogliśmy więcej zrobić. No i wiadomo, że pewnie większość osób, które nie zna tej gry, w pierwszej kolejności skacze na pierwszą drabinkę, logiczne. Oj, oj, oj. No trochę boli teraz serduszko. O, tym bardziej, że od razu stoimy na, na dziurę. Dobra, no i czy z nich będziemy chcieli farmić cokolwiek? Chyba nie. Okej. No to nigdzie indziej chyba nie polecimy, nie? Tutaj chyba musimy proskoczyć tu. O, ej, to jest Lu, o jest, super. To jest też fajne do farmienia. Żebyśmy jakoś właśnie bardzo nie ten, nie raszowali, nie? Bo to... O nie, dobra, to i tak się nam cofa, super. Także pofarmmy sobie delikatnie. Ale też przede wszystkim jak właśnie widzimy, że coś leży takiego jak teraz, to ładujmy sobie jedynkę. Czy wszystko sobie będziemy ładowali, tak? Tylko że no jednak...
Oj, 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 i tu... O, trójkę sobie na przykład załadujmy. Idziesz gdzieś? No, no powinno starczyć już najprawdopodobniej, więc możemy... Jeszcze jakieś H P jakby mi wydropiło, super by było. To takie malutkie też może być, ale... O, okej, to mi się podoba, to mi się podoba. Okej, to już ewidentnie potrzebujemy jedynki, dwójki, trójki, trójki chyba. Dobra. Może być i tak. Znaczy nie wiem, dlaczego ja tak skoczyłem, ale skoczyłem właśnie w ten sposób, bo myślałem, że coś tam może być ciekawego. Zapiszmy, bo jesteśmy naprawdę w dobrej pozycji. Ja też w ogóle zapomniałem o tym, że można zapisywać. Faktycznie, że można wracać do tego, co przed chwilką robiliśmy, tak? Więc to jest też taka, można powiedzieć, że nie tyle to, no trochę cwaniackość, tak? Ale okej, boss jakiś. Motylek. Ty, co to jest? Ty jakaś...
A to pizda jest? Nie, nie. Nie, dobra lipa, ale nie jest. Taka przyzwoita lipa. Nie! O kurwa, jeszcze dużo tego jest. O nie, dobra, już. Myślałem, że jeszcze. No i to wszystko? Wszystko, dobra, ale powiem wam szczerze, ten boss o wiele jest cięższy niż Smok. Smok faktycznie fajnie wygląda, <laughs> tutaj jakieś takie motylki śmieszne, ale jednak znacznie, znacznie ciężsi bossowie. No i zobaczmy w ogóle, jak to wygląda dalej. Ile nam jeszcze punkcików zostało? No jeszcze trochę zostało. <laughs> Jeszcze trochę zostało, ale szczerze powiedziawszy nie wiem, co tutaj na nas czeka, no w sumie jak wszędzie. Ale z drugiej strony sobie też tak myślę, żeby ewentualnie może porozdzielać ten zamek Williego właśnie na dwie części, byśmy w następnej części po prostu zrobili całego Williego, nie? Ale zobaczymy, co tutaj na nas czeka. O, to są jakieś lagi, nie wiem dlaczego, może mam słaby komp <laughs> komputer. <laughs> Ja oczywiście się śmieję. O kurwa. Dobra, ja tu zginę w chuj, ale to będę się denerwował strasznie. Dobra, rewinda nie robimy, nie, nie robimy też dalej e, kroków. Kończymy w tym momencie, także jeżeli e, odcinek wam się spodobał, to bardzo się cieszę. <laughs> Mam nadzieję właśnie, że miło spędziliście czas, także ja dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!